Witajcie, tutaj NOLAN Minecraft i gram z Debbie. Zaczynamy sobie nowy...
Tak, to ja, Debbie Minecraft, to ja, to ja.
Tak, to ty.
To ja jestem.
Zaczynamy sobie nowy, fajny, ładny świat. I co? Mm.
I gramy w survival i idziemy. Ja zbuduję zamek największy na świecie.
Tak, <laughs> plan to jest znalezienie chyba na razie wioski dzisiejszego odcinka. I no nie wiem, to co, chyba zaczynamy podróż normalnie.
Tak, widzowie, będzie super seria i będziemy, będziemy tu ładnie miasto budować, będzie fajnie i wow, widzowie.
Mamy zamiar zbudować piękne, wielkie miasto, ale to zobaczymy. O kurde, tutaj jakieś mrówki.
Chodź tu, chodź, chodź, bo ja chcę do dżungli.
Tu?
Ja chcę do dżungli, chodź, idziemy do dżungli.
Do dżungli chcesz iść? O kurde, dobrze, dobrze, pójdziemy do dżungli.
Tak, tam. Tu ładne kwiatki są.
O, no właśnie widzę i tutaj jakieś takie... Kurde, jakieś liście?
Ej,
Dlaczego?
bo ja się boję. Tam są goryle. Ja ich muszę ominąć.
Goryle? Ojeny, gdzie niby? O, tam.
Patrz to.
Faktycznie są.
Ej, patrz to, tu są monstery.
Co?
Monstery tu są.
O, czyli taki kwiatek. O, patrz. O, nie, nie wypadają. O, jeny.
Wypadają.
Tak? Wypadł ci? Udało ci się podnieść? Podniosłaś?
No. No tak, mam.
O, okej, dobra.
Wiesz co, może omińmy te goryle, bo ja nie chcę tutaj stracić y, życia w pierwszym odcinku.
Ta... Wyglądają niezbyt miło.
To takie nieprzyjazne, wiesz?
Ja le lepiej nie podchodzić do takiego goryla. Na razie ich zostawmy w spokoju.
A myślisz, że gdzie jest wioska?
Nie wiem, zobaczymy.
Na północ, na południe?
No myślę, że tutaj w tą stronę, w której teraz idziemy, ni?
Ja mi się nie wydaje, mi się wydaje, że musimy chyba... Arbuzik!
<laughs> Ach tak, odwrócenie uwagi arbuzu. O kurde, tutaj jakaś wielka dziura. To może zatrzymamy się na chwilę i zdobędziemy, patrz, tam jest żelazo.
Nie spychaj mnie!
<laughs> Nie, dobra, trzeba uważać.
Podbuduj się, podbuduj się arbuzem. Arbuzem się podbuduj.
To. Dobra, czekaj, na razie zbierzmy może drzewo. Sobie.
Nie, ja chcę te ładne czerwone kwiatki, bo mi się podobają bardzo.
Dobrze, ale to ja zbiorę drzewo, żeby na dół iść.
Nie zbieram żadnego drzewa.
Ej, ej, ej.
Ja tu zbieram ładne kwiatki.
Dobrze, ty zbieraj ładne kwiatki do swojego domku, a ja w tym czasie tutaj się rozglądam za surowcami, bo żelazo bardzo się przyda.
Hmm.
Ej, bo ja muszę zjeść coś.
Nigdzie. Oj, no to tutaj wróć do mnie, masz chyba arbuza, co?
Ej, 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 mam wioskę.
Jak to wioskę? Czekaj, na razie trzeba żelazo zdobyć.
To zdobywaj i potem przyjdziesz do mnie.
Dobrze, dobrze.
Ja idę tam, bo ja potrzebuję coś zjeść.
Oj, no dobrze.
Ale tu ładnie jest.
Ładną wioskę udało się znaleźć?
To ja, to ja tu będę mieć swoje królestwo.
Dobrze, do... <laughs> Tak? Zbudujesz swoje królestwo tutaj. Fajny. Patrz jak fajnie, dobra.
Widzowie, tu będzie moje królestwo. I zaraz zobaczycie gdzie, bo oczywiście yy, mój super cudowny przyjaciel zbiera sobie żelazo w tym momencie.
Ta.
Zamiast ze mną chodzić.
Dobrze, bo tutaj trzeba zawsze surowce zbierać, tak? Ty sobie chodzisz, zbierasz kwiatuszki. A ja zbieram surowce.
Ty sobie zbierasz żelazo, no super.
No.
Super.
Wiadomo o co chodzi.
Ale żelazem się nie najesz.
Kwiatami tak samo.
Ja ty mogę zjeść niektóre.
Niektóre, no właśnie, ale to w Minecrafcie nie.
No nie mogę, no niestety.
Dobrze tutaj.
A tu też mam żelazo. Dużo żelazo.
Dobra, dobra, tam przyjaciółka gada głupoty. Na razie zbieramy żelazo. Trzeba zdobyć jak najwięcej, ile można. O kurde, patrzcie jakie duże złoże. Fajnie.
Nie, nie fajnie, możesz tu przyjść w tym momencie.
Dobrze. Zaraz przyjdę.
Nie przyjdziesz, ja wiem jaki ty jesteś.
Spokojnie, Debbie, nie martw się. Zaraz będę. Tylko muszę... O kurde.
Nie będziesz, nie będziesz.
Ale ciemno. O, dobra, tam chyba na razie nie idę lepiej. Uff, dobra, trzeba uciekać.
Ja tu mam pochodnie.
No i super, ja też zaraz mogę mieć pochodnie. Mam pięć węgla.
I nie będzie ciemno.
Dobrze, biegnę do wioski już. Tej, bo wyprzedzasz niepotrzebnie. Ajaj.
Znajdź mnie na mapie.
Dobrze. Nie muszę, ja wiem, w którą stronę tam biegniesz. Widziałem ciebie wcześniej.
Powodzenia ci życzę.
No, oczywiście.
Przyniesiesz mi drewno, bo ja w sumie chcę zrobić chleb, ale nie mam craftingu i tak teraz...
Oho. Oho, o widzisz, tutaj uciekasz ode mnie, a potem teraz błagasz o drewno.
Dobra, weź mnie, zostaw. Jesteś tylko hejterem i mnie hejtujesz.
Nie. O kurde, faktycznie.
Tak.
Ładna wioska. Tam kościół. Fajnie. Dobrze, a gdzie ty jesteś?
Gdzie ty jesteś? Chyba po drugiej stronie wioski. Hmm.
Tak.
Dobrze, zobaczmy.
Masz drewno dla mnie?
Mhm, tak, idę.
To chodź tu.
Idę. Ojej.
Osiedlimy się tu, co nie?
Mhm. O, jesteś. Znaczy,
Jestem tu, to ja jestem.
mam crafting i tyle drewna, proszę bardzo.
Dziękuję. Oj! Ej, nie, ja nie chcę robić schodów, ja chcę robić chleb.
<laughs> To rób chleb, a nie schody. Fajnie to wszystko wygląda.
Robię chleb.
Uuu.
Ja chcę mieszkać w tym domku. To będzie mój domek i ja tu teraz...
Dwa kościoły.
O.
O. Bardzo fajnie to wygląda. Uuu. Jak ładnie. Aż oślepia. O i tutaj. Kościół i kowadło. Ciekawe.
O. Tu na tej glinie sobie postawię łóżko i sobie tu będę spać.
Dobrze. To sobie tam spaj.
I tu będą moje kwiatki posadzone. O, i moja monstera.
<laughs> To jest co? A gdzie to to monstera? O tutaj. <laughs>
Co się śmiejesz?
Nic.
A chcesz mi zrobić może narzędzia?
A nie masz?
Nie.
Nawet nie zauważyła. Dobrze, no to zaraz zrobię.
A co?
Ale co? Nic.
Ale co? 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 Co?
Idę, idę zbierać...
Ty.
Idę zbierać kamień, tak, żeby zrobić ci narzędzia.
Ej, ej, rozumiesz to, że ja tu chodzę i cały czas gadam, że ja nie mam jedzenia i muszę chleb zrobić, posiadając w ekwipunku piętnaście arbuzów?
<laughs> No mówiłem ci o tych arbuzach.
Tak? Mówiłeś mi?
No, mówię, o, jo, jo. Tutaj chodzisz i tam lepiej nie iść, tam jest bardzo ciemno.
Widzę. Oj, słyszę jakieś zombie.
No, patrz. O, jak ciemno, daj.
Tu nie ma zombie.
No, ale nie biegnij może na razie tam. Na razie to musimy się przespać, bo w ogóle tutaj robisz łóżko dla siebie tylko. Dla mnie nie.
Bo ty masz w drugim domku.
Nie miło.
Tu masz, tu jest twój domek. Tu masz domek swój.
Tak? O. A daj mi drewno.
Tak, to jest twój dom.
To jest mój dom, nagle mówisz tutaj, że to jest mój dom. To nie jest mój dom, bo ja mam zawsze czerwone łóżko.
Sobie pokoloruj.
Dobrze.
Czekaj, muszę ci zrobić narzędzia.
Ja idę spać.
Spać idziesz? Ojeny.
Tak, z kamieniem w ręce. Mam kamienia i idę spać.
Dobrze.
O, dzięki.
Proszę, czekaj, ja tutaj będę ryzykownie. O, cyk. Jeszcze muszę jedno drewno zebrać. By zdobyć na patyki. Patrzcie, jaki ładny księżyc wschodzi. I osiołek. A co ty tutaj chodzisz? Nie powinnaś spać?
Czekam, aż pójdziesz spać.
Dobrze.
Idę spać i czekam na ciebie.
Ja na razie ci robię narzędzia. Proszę bardzo.
Dziękuję.
Dobrze. I pozwól, że ja sobie teraz zrobię. I dasz mi proszę jednego kamienia? Mojego?
Tak, prosím.
O, dziękuję. <laughs> Mam. Dobrze. Nie zauważa.
Ale co? Co ja nie zauważam?
Dobrze, chodź spać, chodź spać. Idziemy spać, Debbie.
Ej, nie, bo się boję.
O, szkielet, szkielet, dobrze, chodź spać, Debbie. O nie, tam creepera widziałem, ojojo. No to chyba walka, ojojo. Hmm. Tam jest szkielet. Chyba będę musiał zwalczyć z creeperem, wiesz? Dobrze, zrobię to. Ajajaj! Oj. No cóż. Czekaj, teraz trzeba.
Co ty zrobiłeś?
Wybuchłem. O nie, ale czy...
I... E, żyjesz?
Nie? A czy się odrodziłem, ale... O kurde.
Ja z nim zawalczę.
O, dobrze, mam. O, najważniejsze.
O. Widzisz, ja to ich tutaj normalnie tak zabijam, że to nikt tak nie zabija jak ja.
Tak, bo ty uciekasz od creeperów. Dokładnie, bo uciekasz od creeperów. Dobrze, chodź spać.
Idź spać.
Sweet dreams.
Sweet dreams.
Dream, tak.
Tak, dream S M P.
Hmm.
Dobra. Myślę, że można iść i nazbierać surowców na pierwsze domki.
Co to jest?
Co ty na to?
O! O! Ho, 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 ho! To mnie goni! Czemu jest taki szybki?
Co to jest? Gdzie ty jesteś?
Ile to ma H P? Jejku! Uważaj!
Jej.
Czekaj, nie bij tego, nie bij!
Co to jest?
O!
Ej!
To był, to był jakiś super zombie.
Masz plecak?
Wow! Dostałem plecak.
Masz diamenty!
Tak, jeszcze mogę muzykę grać.
Masz diamenty!
No, czekaj, bo nie mam diamentów, ale mam, patrz. Mam zł-, złoty plecak. Z, zł-,
No w sensie, o co mi chodzi?
mam diamentowy armor. O kurde, <laughs> dosłownie ma jedno użycie, masz. Masz, Debbie, sobie załóż. A jak to działa? Ojejku.
O, dziękuję. Spodnie.
No, czekaj. Patrz.
Plecak masz.
No i, i nie słyszysz muzyczki?
Nie, wiesz co, chyba mam wyciszone.
Oj. To się włącz. Muzyczkę włączyłem.
Fajnie. Ja idę, ja idę zbierać drewno, wiesz?
Mhm, dobrze.
Bo ten.
To gdzie ty biegniesz to w to drewno?
No, nie wiem, gdzieś tu mi mapa pokazuje, że coś tu jest. No idę przed siebie, szukam.
Nie wiem. Patrz, tam minimapa pokazuje na jakieś... O kurde, patrz jakie tereny tam są. To nie jest drewno, ale na pewno to ciekawie wygląda.
Ja sobie tu pochodzę.
Jakieś wysuszone, takie dziwne. Co to za wysoka trawa? Jakby tutaj, wiesz, morze oschnęło.
No, fajnie to wygląda. Ej, to spowalnia trochę, bo potem się chyba wspinasz czy coś.
No. Ej, ej. No, zatrzymuj się. No, patrz. Nie, po prostu spowalnia. Ale patrz, jak to wygląda.
Co to jest?
Patrz, jakieś wielkie...
Co to?
Wielkie te. A co ty tam widzisz?
Ej, ty, co to jest?
Co? O kurde.
Jest...
Sfoki tam są! I to tutaj jest plaża, tutaj jest jakiś...
Kurczę.
Jakiś dziwny biom. O! I koniczyna. Oj, zniszczyłem koniczynę. Jakiś koniczynowy biom. O!
Ej, one chyba nie są nieprzyjazne, patrz.
No tak, to są foki. Patrz.
Oj, fajne, słodziaki. Leżą sobie. To im nie będę przeszkadzać. Idziemy szukać drewna.
Tutaj jest drewno. Nie tam, na pewno nie tam.
Aha.
Tutaj, widzisz?
No widzę.
Ciekawie to wygląda.
I żółwie tu są.
Mhm. Fajnie, foki jeszcze.
I raki, patrz!
O! Ej! Zabrał od ciebie! Zabrał od ciebie chleb! Mewa od ciebie chleb zabrała.
Co?
Debi, patrz!
Faktycznie.
Co jest?
Co jest?
Zjadła!
I popatrz tu, tu jest taki mega rzadki, dwukolorowy homar.
Kurde, faktycznie. Ki- Nie gryzą na razie, ale lepiej wolę tam nie stawać.
Dobra, to ja sobie wezmę ciemnego drzewa dużo.
O, o, buraki.
Wykopię. Zbuduję sobie bardzo ładny domek, taki zamek i w ogóle.
Mhm. O.
A ty jaki sobie zbudujesz dom?
Nie wiem. Myślę, że tutaj jakiś taki ciemnego też drewno na pewno. Myślę, że ze świerku, bo to jest dom ciemny. O, i się skończyła pioseneczka. Dobrze. Ale fajnie, bardzo mi się podoba, że ten plecak tutaj jest.
Dobra, mam już trochę drewna.
Mhm.
Kurczę. trzydzieści pięć. Sporo jak na takie drzewo.
No. No bo to jest takie duże drzewo. Nie ma co się dziwić. Ty tam sobie zbierasz?
A jaki twój będzie domek?
W jakim sensie?
Na jaki będziesz miał dom?
Hmm. Myślę, że na pewno użyję ciemnego drewna i kamienia. Myślę, że nawet użyję. Będzie fajnie to wyglądało.
Ja też chcę kamienia użyć.
Tak? O, to będziemy mieli podobne.
To jak będziesz szukał kamienia, to możesz mi też przynieść.
Dobrze. A to tak za darmo?
No to ja ci nie wiem co. Yy, jedzenia ci zrobię czy coś.
O, dobrze. Pasuje. No nie, te mewy jakieś. W sumie jedzenia nie mam, więc mi nic nie zabierze, ale... Ciekawi mnie ten biom.
Mam stak drewna.
A ja mam trzydzieści. Czy tam ile? czterdzieści trzy. Mi tyle starczy. Mucha jakaś lata. Hmm.
Ciekawe.
O, tu jest y, żubr.
Tak? Oj, tu uważaj. Pewnie niebezpieczny jest.
No, pewnie tak, ale ja podejdę do niego, zobaczę, czy będzie agresywny, jak go uderzę.
Oho, no to chyba będzie na pewno agresywny.
No i chyba jest.
<laughs> Na pewno jest.
Chociaż...
Ładnie to wygląda.
Ej, w sumie to nie wiem, bo chyba nie biegł za mną. O! <gasps> Bieg.
Jednak biegnie? <laughs>
Oj tak, biegnie za mną. O! O! Zabił mnie.
Okej, jednak to jest bizon, a nie żubr.
Ale, bo to jest tak, że w Ameryce chyba tak ten.
A, no w, w sumie masz sens. Nie wiadomo. Ale wygląda jak żubr.
No, muszę iść teraz, muszę iść teraz po moje rzeczy.
Oj. Czekajcie, ja nie wiem, czy tutaj nas dobrze ładnie słychać, więc ja może ściszę minimalnie muzyczkę. Bo fajna jest, ale może być za głośna.
Nie. Sypały mi się rzeczy.
O, tu jest czosnek ozdobny. Wiecie ludzie, że to jest czosnek? Ozdobny czosnek. Śmieszne, co?
No przezabawne.
Dobrze.
Gigabeka.
Nie wygląda jak czosnek, więc cicho.
Dobra, cicho.
Hmm. Fajnie, ładnie to wszystko wygląda, ale tutaj szukam czerwonego kwiatka. Oj. Co ty robisz, jejku? Znowu?
Ja nic nie robię.
<laughs> Znowu?
Nie.
A da się z tego barwnik zrobić?
Nie.
Nie. A to jest koleus, jaki fajny. Mm.
Jaki?
Taki czerwony, fajny. Cały czerwony.
Ej, przynieś mi go, prosím. Przynieś mi go.
Koleusa dla ciebie? Dobrze.
Tak, tak, przynieś mi go, proszę.
E, wiesz co mam? Dobra, w sumie, w sumie...
Tu masz?
Później ci pokażę. O, dudek.
Jaki dudek?
<laughs> Taki kotek.
<laughs>
Kurde, nigdzie nie widzę maku. Bardzo by mi się przydał.
A co, chcesz łóżko sobie zakolorować?
Tak, dokładnie. Ja zawsze mam czerwone łóżko. Tak jak w starych czasach. Zawsze były czerwone. No trudno. Dobrze, idę do ciebie. Czekaj.
Zbuduję wejście do kopalni.
Tak?
Tak.
Oj, dobrze, to czekaj, to...
I będę robić kopalnię.
To zrobię pochodnie nam. Jeny, gdzie ty tutaj chodzisz? O tak tutaj, tutaj będzie nasza kopalnia, a nie będziemy wchodzić do tej jaskini?
A tu jest ładne wejście, to się potem obuduje i będzie taka kopalnia, wiesz.
O, no, fajnie. Oj.
Zrobisz mi łopatę?
Dobrze, zaraz to chodź, czekaj, na razie damy ci tego koleusa i te kwiatki i jedzenie bym <laughs> potrzebował w sumie trochę.
No to czekaj. Leży chleb.
Gdzie? O, faktycznie. To czekaj, muszę też drewno uzbierać, a nie, okej, mam drewno. A tak? Nie, bo wtedy będziemy tak głową, oj. Głową walić będziemy oś ten. I to będzie niewygodne. Będą na trzy kratki, albo i na cztery, a potem damy y, te.
Wody.
Dokładnie. Żeby to wszystko miało ładnie i fajnie sens.
Chodź może spać.
Tak, to, to jest bardzo dobry pomysł. Że spać. Oj, kurde, sorry.
Oj. To co, jak pójdziemy spać, to się widzimy chyba w następnym odcinku, kiedy będziemy rozbudowywać naszą wioskę.
Oj, czekaj, gdzie moje łóżko? Mhm. Chodźmy spać, dam ci jeszcze jedną rzecz.
Dziękuję, że wytrwaliście do końca i
Czemu nie śpisz?
to mi pozostało. A czemu nie śpię? Idę spać, idę już spać.
Ej, ej, ej. No właśnie, <laughs> teraz śpisz.
Okej. No, no. To widzowie, yy, my się z wami chyba żegnamy.
Hmm? Czekaj, czekaj. Dam ci tego koleusa ładnego.
Osioł mi chodzi.
I miałem cały czas swoją monsterę.
O, dziękuję.
<laughs> Nie było widać.
O! Aha. Ty mi zabrałeś ją?
Nie?
Jak nie?
No nie.
Zabrałeś mi ją.
Ja nie wiem, o co chodzi. <laughs>
Ja sobie posadzę. Dobrze, widzowie, to widzimy się w następnym odcinku.
No. Tak.
Dziękuję, że zostaliście do końca. Jeżeli chcecie yy, mieć powiadomienia o następnych naszych filmach.
Jeśli ktokolwiek został do końca.
Dobra, weź. Jeżeli chcecie mieć powiadomienia o następnych naszych filmach, to możecie yy, zasubskrybować nasz kanał, po czym kliknąć yy, dzwoneczek, to bardzo wam ułatwi yy, sprawę, bo będziecie dostawać powiadomienia o naszych filmach, które będą ukazywały się niedługo. I zapraszamy was y, do naszych następnych materiałów. To możemy się chyba pożegnać.
Dobrze. No. Tak. To żegnamy. Bye bye. Miłego.
Bye bye.